Hejka, tu Luzik Arbuzik. Dzisiaj jestem u babci, dziadka, kuzyna i cioci. Relaksuję się właśnie teraz w basenie. Pływam, nurkuję, wygłupiam się i skaczę, ale inaczej niż tak jak na przykład na basenie. Jest bardzo super. Korzystam jeszcze z wakacji. Jest super, jest ogólnie fajnie, szałowo, ale szkoda, bo za 2 tygodnie już wracam do szkoły. Choć ociupinkę się cieszę, ale nie aż tak bardzo.
No dobra, Zuziu, to w te wakacje raczej się nie nudziłaś chyba, nie?
Mhm.
Gdzie byłaś? Na koloniach?
Mhm.
Jeździłaś na basen?
Tak, była u mnie koleżanka Anielka.
No. Byłaś też na różnych wycieczkach, nie?
Mhm.
A gdzie ci się podobało najbardziej?
Chyba według mnie najbardziej mi się podobało, jak testowaliśmy lody Julii Żugaj. <laughs>
A, no myślałem, że nie wiem, w Dobroniance albo...
No tam też było ogólnie fajnie, ale ja bardzo lubię lody.
No ale nie mają tam lodów Julii Żugaj.
Mhm. Jeszcze kilka przygód jest przed nami, nie powiemy wam jakie.
No w ogóle wakacje już dobiegają końca, prawda? No więc musimy tempo przygód musimy mocno podkręcić, nie?
No, za 2 tygodnie ruszamy do szkoły. No.
Na pewno zrobimy coś szalonego.
Mhm.
No, dużo, dużo czasu spędziłaś w basenie przez te wakacje, bo i na jednym basenie, na drugim, w basenie u cioci i wujka.
Mhm.
A gdzie było najfajniej?
Według mnie chyba na fali, bo tam były różne zjeżdżalnie.
No tak, tam naprawdę się wyszalałaś.
Moja ulubiona to tęczowa. Choć bardzo bym chciała zjechać na tych dużych, na przykład takich żółtych, niebieskich, ale one jeszcze chyba nie są na mój wzrost i na mój wiek. Jestem na razie za mała.
I co, przed nami jeszcze jedna atrakcja w niedzielę, prawda? Ale to nie powiemy jaka.
Mhm.
Będzie to poniekąd spełnienie kolejnego twojego marzenia.
To prawda.
Poświęcimy temu cały jeden filmik. Oj, będzie się działo.
Ja się bardzo cieszę.
A będą łzy wzruszenia?
Na pewno.
No,
<laughs> Marzyłam o tym, odkąd po prostu
od dawna.
od dawna, odkąd miałam 7-6 lat. Już o tym zaczęłam marzyć. No.
No i widzisz, marzenia się spełniają.
Spełniają. Wierzcie w to, że się spełnią.
Ale co to za marzenie, to pokażemy dopiero w następnym odcinku.
Mhm.
Ale na pewno będzie niesamowicie.
To prawda.
A gdybyś miała powtórzyć jedną, ale jedną rzecz, jedną przygodę z tych wakacji, to co to by było?
Myślisz? No, nie wiem, no, wszystko. Chyba wyjazdy do Bronianki.
Tak?
Tak.
A co tam najbardziej ci się podobało?
Najbardziej mi się podobało karmienie alpaczek i patrzenie na żółwie, bo aż mi łezka poleciała.
No, niedługo będziesz patrzeć na swojego.
<laughs> Ja się strasznie cieszę. Ogólnie już większość moich marzeń jest spełnionych, ale niektóre się dopiero spełnią. I z tego jestem szczęśliwa. I też się tak nawet cieszę, że wracamy do szkoły. Będziemy znowu wszyscy razem gadać, bawić się. Ach, to będzie cudowne. I nie mogę się doczekać, gdy w końcu usłyszę na tym korytarzu szkolnym, jak jest tak głośno. Bo tutaj normalnie jest tak cicho. Jak są wakacje, to jest tak cicho, a w szkole jest tak głośno. Że ja po prostu tęsknię trochę za tą głośnością.
Już niedługo.
<laughs>
Ale wiesz, że to też będzie troszkę smutny rok.
Tak, bo to trzecia klasa i żegnamy się z naszą panią Kasią.
No, a będziecie się z nią widywać na przerwach.
No, tak.
Pewnie będziecie ją odwiedzać.
To jest prawda, bo pani Kasia powiedziała, że zawsze drzwi ma otwarte, możemy przyjść, kiedy będziemy chcieli. No. <laughs> Więc się cieszę.
No dobra, to co, wracamy do swoich zajęć. Szykujemy się powoli na niedzielne akcje.
Ja nie wierzę, że to się stanie po prostu.
Stanie się. <laughs> A wy zobaczycie w następną środę, co takiego się stało.
Pa, pozdrawiam was, moje ukochane arbuziki. Prawie bym zapomniała. Arbuziki, pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, miły komentarz i subskrypcję i zapraszam na mojego Instagrama. Link znajdziecie w opisie.